Maryjo, w ten sobotni dzień odkrywamy bliskość Twoją z Panem. Odkrywamy także Twoją troskę o nas, bliskość z nami. Ty podprowadzasz nas do Jezusa. My patrzymy na Ciebie i myślimy o Twej czystości, o Twej nieskalaności grzechowej. Tęsknimy za takim sercem, patrząc na samych siebie. Daleko nam do tej duchowej dojrzałości, jaka jest w Tobie, ale nie rezygnujemy z prób upodobnienia się do Ciebie. To dlatego bierzemy różaniec w swoje dłonie, by uwrażliwiać serca na te postawy, jakie masz przed Panem. Uczymy się nie tylko myśleć o sobie, o swych własnych potrzebach, ale o tym, co możemy uczynić dla tych, których kochamy, a którzy są częścią naszego teraz. Matko, która dajesz nam Jezusa, pomagaj nam dawać siebie Jemu. Nasze życie może być coraz bardziej owocne poprzez stawanie się darem dla bliźniego. Do prawdziwego dawania siebie potrzebujemy maryjnej łagodności i mocy Ducha Maryi. Święty Anselm, mnich z jedenastego wieku, daj nam bardzo pomocną modlitwę. O Pani łagodna, im bardziej moje winy wydają się brudne przed Bogiem i przed Tobą, tym bardziej potrzebują z Twych rąk uzdrowienia. O bardzo miłosierna, uzdrów moją słabość, usuń brzydotę moją, która Cię obraża. Wysłuchaj mnie przez miłość do Twojego Syna, który siedzi po prawicy Ojca. O Pani piękna i miła i godna miłości, radością jest Ciebie miłować. Prawdziwie Pan jest z Tobą. Ty jesteś pełna łaski, nadobfitej łaski i nadmiarem Twej pełni zalewasz wszystkie stworzenia, przywracasz im siłę. O Dziewico błogosławiona ponad wszystko, zatroszcz się o tego, który się Tobie powierza. Niech wołanie mojej biedy i moich potrzeb idzie wszędzie za Tobą, a spojrzenie Twoje, pełne dobroci, wszędzie idzie za mną. Maryjo, łagodna i potężna, módl się za nami.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego Daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.